Dzień dobry, witam Was w pierwszym odcinku z G T A Online. Dziś miało premierę. E, czekaliśmy do mniej więcej dwunastej trzydzieści. E, szybciej mieli, e, użytkownicy Xboxa, ale na PlayStation trzy aktualizacja pojawiła się, e, praktycznie, nie wiem, dziesięć minut później. Także nie jest tak źle. E, tutaj, jak widać, można sobie, e, stworzyć dwie postacie. Prawdopodobnie te zablokowane trzy będzie można dokupić, nie wiem, czy za mikrotransakcje, czy za walutę w grze. Ym, I jak widać, y, postać tworzona jest nie przez milion suwaczków, tylko przez kilka suwaczków odpowiadających za naszych przodków. Y, czyli dwie babcie, dwóch dziadków i z nich generowani są tak jakby rodzice, po czym ustawiamy sobie jeszcze suwaczek, e, czy nasza postać ma być bardziej podobna do taty, czy do mamy. No i oczywiście można wybrać sobie płeć. I dobra, teraz wybierzemy sobie no, pierwszą babcię. Babcia od strony mamy naszej postaci. Trochę to przyspieszę, żeby nie było, e, żeby niepotrzebnie czekać, jak ja tutaj to robię. Dobra, doszliśmy do, do suwaczka ze zmianą płci. My zrobimy sobie kobietę, bo w sumie przez całą, e, przez cały tryb, e, dla pojedynczego gracza gramy trzema facetami, prawda? To sobie tutaj zrobimy kobietę. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o naszych przodków. Teraz mamy styl życia, czyli, e, mamy do podziału dwadzieścia cztery godziny i ustawiamy, ile postać ma snu, e, ile czasu przeznacza na, na spotkania z kumplami i rodziną. Później mamy sport, legalną pracę, nielegalną pracę, lenistwo, imprezy. I od, od tych właśnie suwaczków zależy, zależą nasze startowe, takie początkowe statystyki, które widać, e, po lewej. No, ustawimy tak, żeby we wszystkim było po trochu.
Teraz wygląd, czyli dobra, weźmiemy sobie dwadzieścia i dwadzieścia jeden lat, bo tyle można najmniej. E, co tu mamy jeszcze? Okulary, może bez okularów. E, kolor, włosy. No włosy nie wyglądają jakoś, e, jakoś, e, najgorzej, bo w wielu produkcjach, e, zwykle są, nie wiem, trzy fryzury, które jeszcze dają radę, a reszta to są takie jakby zapchaj dziury. Tutaj no, jest z czego wybierać. Weźmiemy sobie kucyka i jakieś no, ciemne włosy, ciemne włosy akurat pasują. Tu makijaż. <laughs> Dobra, coś takiego styknie. A można sobie beret wziąć, kapelusze i tak dalej. Na pewno później w grze będzie tych dodatków znacznie więcej. O, i jeszcze można sobie koszulkę z, albo jakieś ubranie z logiem naszego, naszej ekipy. To też fajna, fajna sprawa. Nie, to źle wygląda. Także chyba wrócę do, do tej standardowej opcji. I myślę, że to tyle. Jeszcze tylko sprawdzimy, e, tutaj w pochodzeniu, czy jakieś, nie wiem, coś, coś dostroić. E, może szczękę, szczęka, żeby była mniejsza. Nie, bardzo, bardzo ciekawy sposób na kreację postaci.
Dobra. To mamy postać utworzoną, jeszcze nazwiemy ją, nie wiem, Felicja. I idziemy dalej. Gotów, tak, gotów. No i tak właśnie zaczyna się G T A Online. Już to wszystko takiego wrażenia nie robi, jak się spędziło jakieś czterdzieści godzin w ciągu ostatnich kilku dni w tej grze. W Los Santos, w sumie w San Andreas. I mamy G T A Online. Tu mamy moją postać. Wskazówki mówią, że będziemy zbierać punkty reputacji, za które będziemy mogli kupić większość przedmiotów w grze, ulepszeń i tak dalej.
God damn, girl, you fine as a motherfucker. Oh, I mean, I, I mean that like not like in a stalker type way or nothing. I'm just, I'm just saying, like, you do look good. You know, you know, we've been friends online for so long, you know, it's time for us to take our relationship a little bit further, you know, like in like a sexual way or something. Oh, my bad. It ain't like that. Excuse me, you know. Fuck it. That's neither here nor there. Despite the rejection, I'm still gonna help you get settled in, baby. You know, you might not be the flowers type girl, but I got something else for you. Hi, y'all. Welcome to Los Santos. Untraceable. Give me a tongue kiss. My bad. Okay, let's go.
Say, baby, it is a gang of opportunities in Los Santos. I mean, that's if you got the nuts or, or what, you know, your boy know people all over the city. Like my boy Hal, he like literally the best mechanic in town. And my boy Simeon, you know, he the best bullshit artist in town with his bullshitting ass. And my boy G, or any of the homies from family, baby, you straight. Matter of fact, I'm gonna run you the house right now, 'cause he might get you a little race or something. You know what I'm talking about? You like cars, right? Yeah. Put up a little wager, you know. I got my money on you, baby. I got a lot of shit on you. Ooh, wait, that's my shit.
Ogólnie akcja gry dzieje się pół roku przed wydarzeniami z G T A pięć.
I'm thinking fuck school. Mom's banging at the door, letting me know my black ass best hit the flow. Here we go again. Teachers wondering where I've been with no absence slip when I bails in. Smelling like the stickiest shit on the streets, got stress joints for a buck fifty each serving. So spot popping out the bungalows, me and Selmac blow, scripting the all the hoes, leaving pros from the game I spit. Holla use a version, but I'm knowing bitch you love dick. So what's up, trick? Can Gonzo rock that clock? You on my jock, my videos on the box.
This the spot, baby. Hey, just go post up and wait for me right there real quick while I make this call. I gotta hit the homie auntie. You know, she got that. I mean, I mean, I'm a community activist. Anyway, we're gonna get you a car. We're gonna get you a car to race in, so, you know, well, to, to look at the back of my shit in, 'cause you ain't gonna beat me. I'm just saying, though, baby, you... <sighs> Fuck it.
I w tym momencie możemy przejąć kontrolę nad naszą postacią. Dobra, jest pierwsze trofeum z G T A Online. Wsiadamy do auta. I niestety tutaj gra nas wywala. Pokazuje się taki oto komunikat. Więc będę musiał po prostu poczekać, nie wiem, do wieczora. W tej chwili pracuję jeszcze nad, y, videorecenzją, ale no nie dokończę tej videorecenzji, dopóki nie pogram w tryb sieciowy. Także będę tutaj czatował i próbował sobie zagrać. E, tymczasem dzięki za uwagę i do następnego.